Proszę mi powiedzieć, z jakim problemem Pani się do mnie zgłasza i czy mogę Pani pomóc?
Moim największym problemem chyba na chwilę obecną są moje oczy, zmarszczki i worki pod oczami. A ponieważ zabiegi kosmetyczne, wszystkie, które wykonywałam i sama, i w gabinetach niewiele mi dały, chciałabym z tym problemem sobie definitywnie poradzić.
Zabieg, który mogę Pani zaproponować, jest to zabieg plastyki powiek górnych i dolnych.
Zdecydowałam się na zabieg, żeby zlikwidować problem, który mam, a który jest dla mnie problemem mało estetycznym. Wybrałam klinikę Ujastek ze względu na standardy, na opiekę i na gwarancję tego, że będę miała w profesjonalny sposób wykonany ten zabieg.
Dzień dobry, Pani Izo. Miło Panią widzieć. Pani doktor już na Panią czeka w gabinecie konsultacyjnym, także zapraszam.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Dzień dobry, witam.
Dzień dobry.
Jak samopoczucie?
Bardzo dobrze.
Zapraszam od razu na fotel. Zobaczymy sobie, jak się Pani zagoiła. Będzie światełko, na razie zamkniemy oczka, dobrze? No pięknie. Blizny są praktycznie już niewidoczne. Bardzo ładnie się Pani zagoiła. Oceniam, że efekt zabiegu jest dobry. Jak Pani się czuje?
Uważam, że jest bardzo dobrze. Jestem bardzo zadowolona.
Jest Pani zadowolona?
Tak, bardzo.
To jest najlepsze podziękowanie dla operatora. Uśmiech pacjenta.
Na pewno było warto i gdybym miała jeszcze raz podjąć tą decyzję, na pewno bym to zrobiła. Inaczej na siebie patrzę w lustrze. Już nie mam takich kompleksów, jakie miałam, jeśli chodzi o worki pod oczami. A twarz wygląda o wiele lepiej, młodziej, w związku z tym trudno nie być zadowolonym.